Wydawnictwo e-bookowo zaprasza do wysłuchania powieści autorstwa Piotra Jakuba Karcza pod tytułem Drzewo Wisielców. Niniejszą powieść dedykuję mojej drogiej szwagierce Kasi Kalinowskiej, najszybszemu rewolwerowcowi w mieście. Prolog. Powietrze zafalowało. Całun gęstej mgły jakby nieco opadł, odsłaniając największe drzewo w okolicy, nad którym gromadziły się chmary ptaków. To drzewo wisielców, wyszeptała Amelia. Miała 12 lat, chociaż wyglądała na nieco starszą. Wzywa nas, słyszysz? Proszę cię, uciekajmy stąd, powiedziała błagalnie druga z dziewczynek. Nie bój się, odparła. W jej oczach nie było już ani odrobiny strachu. Ja już niczego się nie boję. Wracam i ty też chodź ze mną, zaoponowała, chwytając dziewczynę za bluzkę. Tamta jednak oswobodziła się gwałtownym ruchem i pobiegła w stronę drzewa. W ręku jej rozmówczyni został tylko metalowy naszyjnik w kształcie hipnotyzującej spirali na zerwanym rzemyku. Rozdział pierwszy. 17 lat później. Janczary to kilkunastotysięczne miasteczko usytuowane mniej więcej w połowie drogi pomiędzy Warszawą a Poznaniem. Od czasu, gdy w 2012 roku poprowadzono autostradę A2, skutecznie omijającą wspomnianą miejscowość i nie wybudowano ani jednego węzła w promieniu najbliższych 40 kilometrów, stopniowo zaczynało przeobrażać się w Prypeć tuż po katastrofie reaktora jądrowego w Czarnobylu. Było jednak coś, co wyróżniało Janczary spośród innych miejscowości i pozwalało wyrwać jego mieszkańców na kilka dni z małomiasteczkowej stagnacji. Był to festiwal rockowy. Zdarzało się na nim znaleźć, oprócz podrzędnych kapel, prawdziwe perełki na skalę ogólnopolską. Był to również pewnego rodzaju zastrzyk dla miasta, zarówno pod względem turystycznym, wizerunkowym oraz przede wszystkim handlowym. Siedział w najwyższym punkcie jednej z wysokich trybun. Na pasku u szyi zwisał mu pełnoklatkowy kanon z szerokokątnym obiektywem. W prawej ręce ściskał drugi aparat, uzbrojony w długi, biało-szary obiektyw przypominający lunetę, którym łowił portrety. Był pochmurny, ale ciepły lipcowy wieczór. Brak ostrego słońca ułatwiał pracę fotografowi, ozdabiając dodatkowo szerokie kadry malowniczymi segmentami obłoków. Na scenie pojawił się kolejny zespół, grający jako support przed Redemption. Szczerze mówiąc, nazwa ta, pomimo określenia na wszechobecnych plakatach mianem największego odkrycia muzycznego roku, nie mówiła wiele nawet osobom pasjonującym się muzyką rockową. Mimo to trybuny były pełne. Tuż pod sceną młodzież skacząca rytmicznie w takt muzyki generowała ogromną chmurę pyłu, której nie powstydziliby się z pewnością uczestnicy Woodstocku.
Migawka aparatu otwierała się, wydając miłe dla ucha fotografa kliknięcia, niemal całkowicie zagłuszone przez głośną muzykę. Lubił swoją pracę, chociaż zawsze miał nieodparte wrażenie, że tego typu reportaże dla lokalnej gazety były bardziej chałturą niż prawdziwą sztuką. Dochodziła trzecia. Szła szybko, na ile tylko pozwalały jej buty na wysokim obcasie. Obcisłe, czarne leginsy i prześwitująca bluzka podkreślały jej figurę, której nie powstydziłaby się niejedna modelka. Denerwowała się reakcją rodziców na jej późny powrót do domu. W komórce miała 6 nieodebranych połączeń od mamy, co dodatkowo potęgowało w niej niepokój. Pospiesznie przeżuwała dwie miętowe gumy, wierząc naiwnie, że dzięki temu nikt nie rozpozna w jej oddechu zapachu papierosów. Pomimo że jedynym otaczającym ją dźwiękiem były odgłosy jej własnych obcasów, cały czas słyszała szum w głowie, którego powodem było spędzenie kilku godzin w bliskim otoczeniu ogromnej baterii głośników. Dodatkowo miała nieodparte wrażenie, że ktoś za nią idzie. Dochodząc do promenady oświetlonej rzędem stylowych latarni, odetchnęła nieco z ulgą. Widziała, że na tym krótkim odcinku jest monitoring. Przez moment wydawało się jej, że słyszy w pobliżu odgłos silnika samochodu, a tuż po nim czyjeś kroki. Nie była jednak pewna, czy wspomniane dźwięki są realne, czy też te są wytworem jej wyobraźni. Po chwili uświadomiła sobie, że naprawdę ktoś za nią idzie. Dostrzegła kątem oka jakąś męską sylwetkę, która z powodu strachu wydała jej się wręcz gigantycznych rozmiarów. Instynktownie przyspieszyła kroku, koślawie stawiając stopy ubrane w szpilki. Gdy usłyszała dochodzący zza jej pleców głośny oddech, serce zaczęło jej bić jeszcze szybciej. Chciała się odwrócić ponownie, ale kiedy tylko lekko wygięła szyję, poczuła silne uderzenie w głowę. Obraz przed oczami rozpłynął się. Upadła. Aleksander nanosił poprawki w swojej najnowszej powieści zgodnie z sugestiami szwagierki, które otrzymał godzinę wcześniej w mailu. Zawsze doceniał jej subiektywizm i komentarze, niekiedy bardzo kąśliwe, na temat tworzonej przez siebie prozy. Miał zapuszczoną brodę, szpiczasto przyciętą na dole, której było zdecydowanie bliżej do tej, którą nosił Sienkiewicz, niż do spopularyzowanego przez współczesne pokolenia wizerunku drwala. Siedział w swojej pisarskiej grocie, czyli pracowni oddzielonej od reszty domu dźwiękoszczelnymi drzwiami. Okna miał pozamykane zewnętrznymi roletami, dzięki czemu w pomieszczeniu panowała ciemność, a jedynym źródłem światła był ekran komputera.
Po kilkudziesięciu minutach pracy otworzył drzwi swojej dziupli i ruszył w stronę kuchni, mijając żonę oglądającą wiadomości w staromodnie urządzonym salonie. Dźwięk miała ustawiony tak głośno, że Aleksander kolejny raz powtarzał sobie w myślach, że to będzie wystarczający powód, aby pewnego dnia ją zamordować. Gdy wracał z pospiesznie zrobioną kanapką, jego uwagę przykuło wyświetlone na ekranie telewizora zdjęcie urodziwej, czarnowłosej kobiety. W dniu zaginięcia ubrana była w białą bluzę i czarne leginsy. Ktokolwiek widział zaginioną Darię Trysz, proszony jest o kontakt z policją. Śledczy analizują zapis kamer miejskiego monitoringu. Niewykluczony jest motyw porwania. Wiadomość ta jakby zahipnotyzowała Aleksandra. Odruchowo zacisnął pięści, ściskając przy tym trzymaną w dłoni kanapkę, po czym bez słowa wszedł do swojej groty i zamknął drzwi. Na wieży ceglastego ratusza zegar pokazywał 9:00. Nad głównym wejściem powiewały 4 duże flagi. Podkomisarz Michał Wojtyniuk, ubrany w elegancki, popielaty garnitur, wszedł po niewielkich stopniach do środka budynku. Przywitał go zapach starych murów, kryjący w sobie niejedną małomiasteczkową tajemnicę. Ruszył szerokim korytarzem w kierunku starych schodów z drewnianymi poręczami. Zanim przekroczył próg mieszczącego się na pierwszym piętrze biura asystentki burmistrza, poprawił ciasno zapięty krawat. Proszę wejść, powiedziała blond piękność, niechętnie odrywając wzrok od ekranu komputera. Pan Piściółkiewicz pana oczekuje. Antoni Piściółkiewicz, zwany potocznie przez Janczarzan Krwawym Antkiem, był włodarzem miasta od przeszło 20 lat. Swój urząd pełnił przez większą ilość kadencji niż prezydentura Władimira Putina. Wierząc plotkom, wygrywał niezależnie od ilości głosów w wyborach. Sam często powtarzał pół żartem, pół serio, że nieważne kto i jak głosuje, tylko kto liczy głosy. Zgarbiony, łysawy człowiek o długim, złamanym nosie przypominający sępa miał w swoim spojrzeniu coś niepokojącego. Jego oczy przewiercały rozmówcę, sprawiając, że ten czuł się bezbronny i zakłopotany. Dzień dobry, panie burmistrzu, powiedział Wojtyniuk, siląc się na uśmiech. Dziękuję za szybkie przybycie, odparł bezemocjonalnie Piściółkiewicz. Sprawa jest naprawdę poważna. Na jesień mamy wybory, a nam pod nosem dziewczyna ginie bez śladu. Jeśli nie znajdziemy sprawcy, będziemy wszyscy udupieni. Proszę mnie dobrze zrozumieć. W tej grze nie liczą się środki ani metody. Macie ode mnie zielone światło na wszystko. Możecie odstawiać szopki bez konsekwencji. To taka licencja na zabijanie poziom Janczary.
Podkomisarzowi nawet nie drgnęła powieka. Nie obchodzi mnie, jak to pan i pańska ekipa zrobicie, kontynuował burmistrz. Porywacz ma być znaleziony. Żywy, martwy, postrzelony, a nawet w kawałkach. Jeśli będzie żywy, a nie przyzna się, sprawicie, aby się przyznał. Jeśli okaże się niewinny, a nie będziemy mieć lepszego kandydata, to dla nas i opinii publicznej pozostanie winnym. No tak, a jeśli nikogo nie znajdziemy? Spytał Wojtyniuk i widząc wściekłe spojrzenie swojego rozmówcy, przełknął ślinę, szybko żałując wypowiedzianych słów. A jeśli nie znajdziecie nikogo, to osobiście pojadę do waszej komendy, gdzie jeszcze na dobre unosi się duch PRL-u i po prostu wyjebie pana i tego niedorozwiniętego komendanta Wiśniewskiego na zbity pysk. W tym momencie do gabinetu wszedł Artur Obernicki, sekretarz i najbardziej zaufany człowiek burmistrza, który prywatnie był jego zięciem. Łysy, 35-letni mężczyzna w pogniecionym garniturze szepnął Piściółkiewiczowi kilka słów na ucho. No i pięknie, wrzasnął burmistrz. Już zaczyna się interesować nami łódzka dochodzeniówka. Zastanawiają się, czy nie przysłać nam kogoś do pomocy. A jeśli ktoś zacznie węszyć, to może wywęszyć za dużo. A tego przecież nie chcemy, prawda, panie podkomisarzu? Wojtyniuk przytaknął z obojętną miną. Kierując się do wyjścia, minął korpulentnego redaktora naczelnego dziennika, Nasze Janczary, Cezarego Króla, który po szybkim zaanonsowaniu się u jasnowłosej asystentki wszedł do gabinetu burmistrza. Emma była średniego wzrostu szatynką, o dużych zielonych oczach i wystających kościach policzkowych. Jej długie, proste włosy opadały na ponadprzeciętnie bladą twarz, rozświetloną przez ekran laptopa. 29-latka była w trakcie przeglądania strony internetowej Naszej Janczary i zastanawiania się, kto w ogóle wymyślił tak kretyńską nazwę lokalnego serwisu, gdy jej uwagę przykuły zdjęcia z koncertu Redemption. Zamiast jednak zachwycić się kunsztem i reporterskim uchwyceniem klimatu, jej uwaga skupiła się na przedstawionych na nich osobach. Gdy próbowała otworzyć zdjęcia na całym ekranie, pojawiły się tylko niewyraźne, pikselowate kształty, świadczące o niskiej rozdzielczości obrazu. Artykuł był podpisany przez autora kryjącego się pod pseudonimem Albi. Krótka randka z Google zaowocowała znalezieniem kontaktu do redakcji. Nie zastanawiając się długo, wybrała numer. Cezary Król wtargnął do biurowca z takim impetem, jakby miał na sobie pas szachida, który za chwilę miał eksplodować. Pędził wzdłuż pożółkłego korytarza, niczym tocząca się kula, szybko przebierając krótkimi nogami.
Redaktorzy za plecami szeptali czasem, że łatwiej go przeskoczyć niż obejść, ale z pewnością nikt nie odważyłby powiedzieć mu tego w oczy. Idąc wzdłuż open space'a, nie silił się nawet, aby odpowiedzieć komukolwiek dzień dobry. Rzucił tylko oschle, że napiłby się kawy, na co największy redakcyjny lizus zareagował natychmiastową wycieczką w kierunku kuchni. Król usiadł na skórzanym krześle, schowanym za ogromnym półokrągłym biurkiem. Chwycił telefon i wykręcił wewnętrzny numer Alicji Bilińskiej. Podejdź do mnie, Albi. Teraz. Po 30 sekundach na korytarzu rozległ się stukot obcasów. Do środka weszła drobna, jasnowłosa kobieta, około 30. Delikatny makijaż maskował nie do końca skutecznie zmarszczki widoczne na jej twarzy. Miała na sobie elegancką, krótką spódnicę i długi żakiet. Wszystko w granatowym kolorze, podobnie jak wysokie czółenka na obcasie. Całość dopełniały lśniące, cieliste rajstopy, które po prostu uwielbiała nosić. Pomimo tego, że Alicja nie miała twarzy ani wzrostu modelki, to jej figura była na tyle atrakcyjna, że przykuwała wzrok redakcyjnych kolegów. Wszystkich, prócz naczelnego. Alicjo, powiedział Cezary Król, a w jego głosie słychać było nienaturalny, wręcz demoniczny spokój. Właśnie wracam ze spotkania z burmistrzem. Jak się zapewne domyślasz, nie mam dobrych wieści. Chodzi o ten artykuł o zaginionej nastolatce? Naczelny przytaknął milczeniem. Wpatrywał się w rozmówczynię swoimi małymi, głęboko osadzonymi oczami. Co z nim nie tak? Spytała szeptem. Król długo milczał, po czym przemówił stanowczym głosem. Mój nauczyciel i mentor Gościcki, który nieraz uczył mnie pisania wspak czegoś, co można napisać wprost, wezwał mnie kiedyś do tego pokoju tak samo, jak ja wzywam ciebie teraz. Napisałem wówczas artykuł o brakach personalnych i wyposażeniowych policji. Myślałem, że jest to strzał w dziesiątkę. Tymczasem, gdy nakład został wydrukowany, Gościcki został wezwany do przewodniczącego naszego lokalnego oddziału PZPR. Podobno nieźle się napocił, żeby utrzymać swoje stanowisko. Gdy wrócił, a ja siedziałem na twoim miejscu, powiedział mi wówczas taką historię. Gdy masz garaż, w którym nie ma kłódki i każdy może otworzyć drzwi, a stoi w nim samochód, w którego stacyjce są kluczyki, nie mówisz o tym wszystkim naokoło. Rozumiem, przytaknęła Alicja. W tym momencie do gabinetu wszedł redakcyjny kolega z filiżanką kawy, którą postawił na biurku. Idź już, rozkazał szef, wymachując ręką w kierunku ciekawskiego redaktora. Dopiero gdy drzwi zostały ponownie zamknięte, powrócił do tematu.
Dlatego, Alicjo, w swoim artykule nie wolno pisać ci takich sformułowań jak policja jest bezsilna, ślad po niej zaginął i tak dalej. Czyli powinnam napisać: nad sprawą pracują najwybitniejsi detektywi policyjni, dzięki czemu możemy wkrótce spodziewać się pozytywnego rozwiązania zagadki. Dokładnie, przytaknął obojętnym tonem król. Jego mina nie zdradzała, czy się cieszy, czy też może wścieka. Ale przecież to bzdura. Mam informatora w naszej komendzie i wiem, że nikt nie ma bladego pojęcia, gdzie i jak szukać tej dziewczyny. Alicjo, zastanów się, co tak naprawdę jest bzdurą. Masz córeczkę, tak? Ile ma lat? 4. Masz męża, kredyt na mieszkanie. Pewnie co tydzień kupujesz nową parę butów i sukienkę. Powiem ci, że wystarczy jeden telefon i zamkną tą naszą tancbudę pełną redaktorów, bajkopisarzy, marzycieli i przydupasów. Powiedz mi proszę, gdzie wtedy w Janczarach znajdziesz pracę ty, ja i cała nasza banda? Alicja odeszła w milczeniu ze spuszczonym wzrokiem. Gotowało się w niej. Usiadła przy biurku i podświadomie zaczęła wycierać chusteczką małą plamkę brudu ze swoich błyszczących szpilek. Pedantyzm to było coś, co z jednej strony utrudniało jej życie, a z drugiej działało niczym terapia uspokajająca. Długopisy leżały na biurku idealnie równolegle do siebie. Ołówki starannie naostrzone wyglądały niczym z reklamy Stabilo. Tak samo było z ubraniem. Świadomość, że nie ma żadnej plamy czy zagniecenia, dodawała jej pewności siebie i stwarzała pewnego rodzaju uczucie komfortu. Nagle zadzwonił telefon. W słuchawce pojawił się głos, który wydał się jej jakoś dziwnie znajomy. Mówi Emma Winnicka. Czy pani jest autorką artykułu o zaginionej Darii Trysz? Tak, a o co chodzi? Spytała Alicja, odruchowo notując numer, który wyświetlił jej się na ekranie stacjonarnego telefonu. Być może będę mogła pomóc w odnalezieniu tej dziewczyny. Potrzebuję jednak zdjęcia z koncertu w dużo wyższej rozdzielczości. Chrząknęła zaskoczona Alicja. Niestety nie dysponujemy lepszymi niż te zamieszczone na naszej stronie internetowej. Generalnie nie mamy redakcyjnego fotografa. Posiłkujemy się materiałami od zaprzyjaźnionych czytelników oraz freelancerami. Jeśli pani chce, podam kontakt do firmy, która sprzedała nam te zdjęcia. Emma zanotowała nazwę, po czym wpisała ją w wyszukiwarkę internetową. Po szybkim rekonesansie miała już pełne dane jednoosobowej firmy. Nie wahając się ani chwili, wybrała numer telefonu. Dzień dobry, z tej strony Emma Winnicka. Chciałam umówić się na fotosesję.
Daria odzyskała przytomność. Leżała na zimnej, betonowej podłodze. Nic nie widziała, ponieważ na głowie miała założony materiałowy worek, zawiązany ciasno na szyi. Próbowała go zdjąć, ale natychmiast zorientowała się, że jej ręce są skute kajdankami, przymocowanymi do czegoś metalowego. Próbowała wstać i oswobodzić się, ale pozycja, w której została unieruchomiona, całkowicie to uniemożliwiała. Bolały ją niemal wszystkie mięśnie, ale przeszywający strach niemal całkowicie ten ból niwelował. Teraz nic się nie liczyło. Chciała tylko przeżyć. Rozdział drugi. Emma kolejny raz spojrzała w lustro, wychodząc od wizażystki. Nie mogła przyzwyczaić się do widoku swojej twarzy w mocnym wieczorowym makijażu. Miała wrażenie, że pod wpływem ciemnych kolorów cieni i wyraźnego zarysowania czarną kredką jej oczy niemal świecą. Zatrzymała samochód w pobliżu piętrowego domu przy ulicy Kruczej. Jeśli rzeczywiście mieszkał w nim fotograf, z którym się umówiła, z pewnością nie lubił afiszować się swoją profesją, gdyż nigdzie nie znalazła nawet najmniejszego szyldu ani banera reklamowego. Wyjęła z bagażnika walizkę z ciuchami, poprawiła swoją obcisłą czarną sukienkę, po czym podeszła do bramy. Po naciśnięciu dzwonka czekała dobrą minutę, która wydawała jej się szczególnie długa. W końcu zabrzęczał sygnalizator, informując o zwolnieniu blokady, i furtka stanęła otworem. Emma weszła na teren posesji. Przywitał ją w progu. Miał pociągłe rysy twarzy i czarne, krótkie włosy, spod których przebijały siwe kosmyki. Szymon Szymczak przedstawił się w progu. Był dobrze zbudowany i zabójczo przystojny, pomimo że był o dobre kilkanaście lat starszy od 29-letniej Emmy. Wziął od niej walizkę i zaprosił do środka. Przeszli przez okazały salon do spiralnych schodów, a następnie do piwnicy, w której mieściło się studio fotograficzne. Pomieszczenie było długie na około 7 metrów i szerokie na mniej więcej 5. Z powodu charakterystycznych ustawionych na trójnogich statywach reflektorów oraz zestawu teł wysuwanych z sufitu, niejedna przesadnie zadufana w swojej urodzie nastolatka mogłaby poczuć się tutaj niczym gwiazda. W tym pokoju jest garderoba. Możemy zacząć klasycznie od białego tła, zasugerował fotograf. Proponowałabym zacząć od czegoś bardziej przyziemnego. To znaczy? Od kawy, odparła z uśmiechem. Na jej twarzy pojawiły się dołeczki. Szymon jednak nie zdradził po sobie żadnych emocji. Zmierzył wzrokiem dziewczynę, po czym poszedł krętymi schodami na górę.
W gabinecie panował półmrok. Kołyska Newtona na biurku wystukiwała metalicznym dźwiękiem rytm, narzucając tempo rozmowy. Tuż obok niej, przy skromnej lampce dającej tak niewiele światła, że leżący na skórzanej kozetce pacjent dostrzegał jedynie kontury swojego rozmówcy, stało drzewko bonsai. Na prawo od niego widać było zarys dużego beżowego globusa, który w niewielkim świetle wydawał się być niemal brązowy. Zatem powiedz mi, Patryku, od kiedy słyszysz głosy? Spytał poważnie psychiatra. Mówił tonem wzbudzającym zaufanie, w którym można usłyszeć fascynację. W zasadzie słyszę je od urodzenia, ale zawsze były to niewyraźne szepty. Nigdy ich nie rozumiałem, odpowiadał leżący na kozetce. W jego wypowiedzi wyczuwało się skrępowanie i strach, jakby opowiedział tę historię wiele razy wcześniej i za każdym razem został wyśmiany. A teraz? Teraz słyszę bardzo wyraźnie. Po rozgrzewkowej sesji w Małej Czarnej Emma rozluźniła się. Chętnie pozowała, siedząc na dużym białym sześcianie, leżąc na plecach, tudzież wyciągając ku górze nogi, zgodnie z sugestiami Szymona. Naprawdę podobało jej się to. Po kilku kolejnych ujęciach z wykorzystaniem wentylatora, który rozwiewał ciemne włosy modelki, fotograf zaproponował zmianę stroju, pokazując obcisły czerwony kostium przypominający lateks. Dobrze, tylko potrzebuję małej przerwy. Duszno tutaj, stwierdziła Emma, zauważając, że w pomieszczeniu nie ma ani jednego okna. Szymon zaproponował, że przyniesie coś zimnego do picia, po czym kolejny raz poszedł na górę. Tym razem jednak Emma poszła za nim. Gdzie jest toaleta? Spytała, rozglądając się pospiesznie po różnych pomieszczeniach. Długim korytarzem prosto i na końcu w lewo. Po załatwieniu potrzeb fizjologicznych odruchowo zajrzała do śmietnika przy umywalce, ale nie znalazła wśród nich nic podejrzanego. Wykorzystując chwilę nieuwagi krzątającego się po kuchni gospodarza, bezszelestnie weszła do pomieszczenia, w którym stał na biurku 27-calowy iMac. Próbowała przejrzeć historię ostatnio otwieranych plików oraz odwiedzanych stron, jednak zanim zdążyła cokolwiek zrobić, system poprosił ją o hasło. Szybko opuściła pomieszczenie i udając, że wraca do łazienki, skierowała się do ostatniego pokoju, w którym jeszcze nie była. Daj mi chwilę, muszę poprawić makijaż, krzyknęła w stronę Szymona. Okej. Pomieszczenie było dużą sypialnią urządzoną w kolorze beżowym, z łóżkiem, które starczyłoby śmiało na 3 osoby. Emma zastanawiała się przez moment, czy fotograf ma je tylko dla siebie, czy też kupił je specjalnie, aby fotografować w nim sesje buduarowe.
Jednak tak naprawdę zaintrygowało ją coś zupełnie innego. Zauważyła, że wśród regularnej struktury jednej ze ścian dostrzec można odznaczające się drzwi. Bała się, ale ciekawość wzięła w niej górę. Wymacała dziurkę od klucza i przy pomocy wyjętych z kosmetyczki dwóch wsuwek otworzyła zamek. Zrobiła to w niecałe 2 minuty, ale z jej perspektywy trwało to wieczność. Weszła do środka, oświetlając sobie drogę smartfonem. To, co zobaczyła, spowodowało, że jej serce zabiło szybciej. W ciemnym, kilkunastometrowym pokoju zobaczyła kształt wielu nieruchomych ludzkich sylwetek owiniętych w czarne foliowe worki. Zadrżała, próbując natychmiast się wycofać. Zanim jednak cokolwiek zrobiła, do jej uszu dobiegł dźwięk zamykanych drzwi i przekręcającego się klucza w zamku. Była w pułapce. Jakie głosy zatem słyszysz, Patryku? Dopytywał Stanisław Rejnowski. Był drobnym, łysym człowiekiem o wyłupiastych oczach. Wyglądał na jakieś 50 kilka lat. Czy są one przyjazne, czy też wrogie? Są złe. Dlaczego tak sądzisz? Wnikał psychiatra. Bo mówią mi o śmierci. O czyjej śmierci mówią i kiedy? O śmierci dookoła. Właśnie je słyszę, cedził przez zęby pacjent. Jego dłonie były zaciśnięte, mięśnie napięte. Ale co konkretnie słyszysz? Słyszę, że właśnie ktoś umiera w okropnych męczarniach. Blask ekranu odbijał się w grubych szkłach okularów. Siedział wpatrzony w monitor, raz po raz pykając cygaro. Czytał kolejny komentarz dotyczący swojej najnowszej powieści Nożownik. Olek, do cholery, znowu przesadziłeś z krwią. To atak nożownika, a nie bal wampirów. Od kiedy wypływająca z żył krew jest jasnoczerwona? Ta scena ma naprawdę ciekawy klimat, ale trzymaj się proszę faktów. Pisarz prędko skorygował kilka zaznaczonych na czerwono zdań, po czym gładząc się po brodzie, przeszedł do kolejnej uwagi swojej szwagierki. Myślisz, że jak ktoś komuś przetnie pień mózgu, to będzie konał w męczarniach przez 20 minut? Nie zapominaj, że to miejsce jest między innymi ośrodkiem oddychania. Kopnie w kalendarz w 3 minuty. Poza tym, dlaczego nożownik zabił ją tak szybko? Ja na jego miejscu torturowałabym ją przez kilka dni. Znasz mnie i wiesz, jak bardzo mnie to podnieca. W momencie, gdy drzwi sekretnego pokoju w domu fotografa zostały zamknięte, Emma odruchowo sprawdziła zasięg telefonu. Był słaby, na wyświetlaczu pokazała się jedna kreska. Kim ty kurwa jesteś? Krzyczał przez zamknięte drzwi Szymon. Jego głos docierał stłumiony. Było w nim coś demonicznego.
Zajrzyj do garderoby. W tej dużej czarnej torebce jest moja odznaka. Po kilku minutach, które gospodarz spędził na wertowaniu rzeczy kobiety, wrócił do sypialni i powiedział z trudem tłumiąc oburzenie. Jesteś gliną? Nie prościej było mi powiedzieć? Spytał, otwierając drzwi. Łódzka dochodzeniówka, powiedziała, trzymając w dłoni pistolet. Była zdenerwowana, ale ręka nawet jej nie drgnęła. Zanim dostałabym nakaz przeszukania, pewnie zaginęłaby kolejna dziewczyna. Bla, bla, bla. Wystarczyło ze mną pogadać. Pewnie chcesz przejrzeć zdjęcia z koncertu. To może później, powiedziała, trzymając swojego rozmówcę cały czas na muszce. Najpierw powiedz, co tam ukrywasz. Odłóż to, odparł, mając nadzieję, że Emma żartuje, ale gdy zmieniła punkt, w który mierzyła z klatki piersiowej na głowę, zrozumiał, jak bardzo się mylił. Wszedł do środka i zapalił światło. Kobieta była dwa kroki za nim. To manekiny.